Idą dziki chyba Możesz podjechać do przodu, wiesz Aha O, patrz, patrz Ja pierdoczę Raz, dwa, trzy, Raz, trzy, dwa. trzy cztery, pięć, sześć, siedem Osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście Ja pierdoczę Ale masakra no, nagrałem to! Ja pierdziule, kurna mać! I że teraz strzelać nie mogę. Choć to masakra.